Siemaneczko, z tej strony Habi, a w dzisiejszym materiale, moi drodzy, jak pewnie widzicie, w naszym Gold Passie brakuje trzech, dokładnie trzech gwiazdeczek, abyśmy otworzyli tą oto i piękną skrzyneczkę, moi drodzy. A tutaj mamy taką misję, żeby zrobić te e, trzy gwiazdeczki, więc lecimy na Sakurę i wykonujemy zadanie. A w międzyczasie porozmawiamy sobie o stronie, o stronie, o dacie premiery. A więc tak, moi drodzy, strona, strona, kiedy będzie premiera, kiedy data premiery i kiedy to w ogóle, moi drodzy, będzie. E, Premiera, moi drodzy, strony będzie około dwudziestego, no lekko po dwudziestego października. Co będzie na tej stronie, moi drodzy, co będziecie mogli tam robić, moi drodzy, będziecie tam mogli zarabiać normalnie golda. Ja już o tym mówiłem na live'ach, ale nie mówiłem o tym na odcinkach, a że mamy taki luźny odcinek, to wam troszkę o tej stronce powiem i o przyszłości, co do tej strony i chyba będzie bombsite B. Dobra, jeden już leży. Bardzo fajnie, tam jeszcze wcześniej dwóch chodziło. Turniej, który będziemy razem organizować za Standoff Polska. I turniej będzie o kilka tysięcy golda. Każdy, moi drodzy, będzie mógł wziąć udział w otwartych kwalifikacjach. Czekajcie, bo tutaj gościu jest, trzeba go zdjąć. Leży. I tam nam zostało jeszcze siedem do wygrania. O, kałaszka miał, jak miło. Jak miło, bardzo fajnie. No i będzie ten turniej, będziemy go organizować. Kwalifikacje będą otwarte dla każdego i zabijemy. I zabijemy, bardzo fajnie. Dla każdego. I co, moi drodzy, w tych kwalifikacjach będzie się znajdować, jak one będą wyglądać i jak będziecie się do nich zapisywać. Turniej jest o kilka tysięcy golda. Sumka, moi drodzy, jak na razie fajna, moje, moim zdaniem, skromna, jak na turniej w sumie testowy i to na fajną skalę i zapisy będą banalnie proste. Będziecie wchodzić na stronkę, będziecie wchodzić w zakładkę turnieje, zarejestruj się i tam będziecie wchodzić w taką rejestrację, gdzie kapitan drużyny będzie was oczywiście zapisywać, bądź też sami będziecie mogli zapisać, gdy kapitan na przykład nie będzie mieć czasu. Będzie tam oczywiście trzeba podać niki, I D e, zawodników i e-maila kapitana, moi drodzy, ponieważ na mailu będzie wszystko rozgrywane i daty oraz godziny e, spotkań, meczy będą tylko w kwalifikacjach e, nadawane z góry, żeby, no po prostu taką zasadę tutaj wyznajemy, że z góry będą nadawane te zasady. Leży, dobra. Najprawdopodobniej mecze kwalifikacyjne będą oj, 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 w weekend, w godzinach wieczornych. Wszystkie mecze, moi drodzy, będą rozgrywane najprawdopodobniej do dziesięciu i w systemie B O jeden, co oznacza, moi drodzy, że będziecie grać do dziesięciu i każdy jeden mecz w każdej rundzie kwalifikacyjnej, na przykład dajmy, że zarejestruje się trzydzieści dwie drużyny do kwalifikacji. Moi drodzy, a jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że każdy do tej kwalifikacji może się e, zapisać od brąza e, do legendy, nawet e, zawodnicy w cudzysłowie profesjonalni, albo ci, co oczywiście grają już bardzo długo na scenie europejskiej, także i mogą się zapisać, tylko i wyłącznie będzie zasada, że chcemy, aby to były polskie drużyny i żeby polscy zawodnicy w nich. Więc tak, moi drodzy, tutaj jeden, tutaj drugi. Oj, nie dało, nie udało się. Dajmy, że są te trzydzieści dwie drużynki, moi drodzy, i co tam będzie trzeba zrobić? Co tam będzie klikać trzeba? E, więc tak, dajmy, że jest trzydzieści dwie drużyny i zakwalifikuje się tylko do tego turnieju osiem drużyn.
Więc tak, moi drodzy, tylko osiem drużyn zakwalifikuje się, więc tylko jedna czwarta, więc będzie tam dwa lub trzy meczyki w kwalifikacjach, oczywiście w systemie B O jeden. E, najprawdopodobniej do dziesięciu, a jak nie to do szesnastu, więc będziecie musieli sobie podładować sprzęty. Wszystkie aktualizacje będą e, na stronie, więc, więc będziecie musieli wręcz odświeżać tą stronę e, tam co pół godziny, czy tam no w okolicach do pół godziny. Jak na przykład zaczniecie mecze o dziewiętnastej, to już o dwudziestej trzydzieści będziecie znać kolejnego rywala, jeśli wygracie, i o dwudziestej pierwszej zagracie kolejny mecz, gdzie oczywiście e, będziecie grać pewnie w ostatnim meczu, czy tam przedostatnim w kwalifikacjach i to będzie decydować, moi drodzy, czy się zakwalifikowaliście do tego turnieju, czy nie, a wszystkie mecze z tego turnieju będą transmitowane na kanale HabiLive. Nie tylko, moi drodzy, jest do wygrania gold, ale także i od tego testowego turnieju zaczniemy już liczyć statystyki, a także najlepsze drużyny w Polsce i najlepszych zawodników w Polsce. Tutaj apeluję szczególnie do tych zawodników, gdzie oczywiście bardzo aktywnie grali na przykład na Mistrzostwach Polski, gdy organizowano, organizowało to Rush League, bądź też Polish Pro Series, gdzie oczywiście także i dobrze grali, a nawet jeśli dobrze nie grali, to i tak zapraszam do tego, aby się zapisywać do kwalifikacji. Nie będziemy tutaj nikogo traktować jakoś lepiej lub gorzej, nikt nie będzie w turnieju od razu, nie będzie jakiejś ograniczonej liczby miejsc, tylko kto będzie lepszy, ten po prostu się dostanie do tego turnieju i każdy może składać te rejestracje do turnieju. A kiedy będzie można się rejestrować, moi drodzy? I to jest bardzo ważne i kluczowe wręcz pytanie. Kiedy będzie można się rejestrować? Moi drodzy, słuchajcie, rejestracje będą trwały najprawdopodobniej od momentu premiery strony, którą my wydamy wraz z Standoff Polska, czyli to będzie koło, no, po dwudziestego października, więc bądźcie aktywni, bądźcie na bieżąco i szczególnie osoby, które są na grupie Standoff Polska na Facebooku oczywiście, to zachęcam do tego, aby bardzo czynnie sprawdzały, co tam się dzieje, ponieważ tam będzie najprawdopodobniej najszybszy dostęp do właśnie tej stronki. O, tam już jakiś dojazd widzę. No i elegancko, to już mamy, moi drodzy, ósmą rundę wygraną, jest tylko dwie rundy i otworzymy sobie skrzynkę. Oprócz tego, że będziecie mogli zarabiać golda, będziecie mogli oczywiście także i brać udział w turnieju, to także i później, o kurde, ale tutaj grube, grubo, lecimy, dobra. O ta, tyle czasu się nic nie działo, tak, jeden. Tutaj drugi, ponieważ na stronce będziecie mieć też najświeższe i najnowsze informacje, nie tylko ze świata e-sportu polskiego, ale także i to, co się dzieje, jakieś koncepty, jakieś różne aktualizacje, bądź też pogłoski. Wszystko oczywiście będzie na stronce. Dobra, jeden. Ja także i bardzo się cieszę, że to wszystko będzie w jednym miejscu i oczywiście będę mógł na spokojnie sobie wchodzić, rozglądać się, patrzeć, co i jak jest na stronce, co oczywiście w świecie, w świecie Standoffa, ale oprócz tego będziecie mieć też rankingi światowe, a także i najlepszych graczy na świecie, oprócz oczywiście tych polskich. Wszystko będzie, moi drodzy, w jednym miejscu. Ja zachęcam Was bardzo mocno, abyście uczestniczyli w tym i byli na stronce. Kurczę, ale tu się dzieje. Dobra, trzeba uciekać z tej pozycji, bo tutaj będzie grubo. A i przy okazji zapraszam Was na live'a, moi drodzy, gdzie będzie to oczywiście na weekendziku.
Live'ik będzie w sam raz na weekendzik. Drugi. No i ostatni, moi drodzy, gdzieś pod B był, prawda? Pamiętamy tego. No i jutro, moi drodzy, odcinek taki już normalny. Dzisiaj chciałem właśnie z wami trochę pogadać, trochę wam opowiedzieć o tym. Nie jest jakiś ultra dynamiczny, ale przekazujący bardzo dużo informacji. I co do tego turnieju, moi drodzy. Moi drodzy, i tak, będziemy startować z turniejem w piątek. W piątek będziemy startować, już będziemy grać oczywiście do szesnastu wygranych rund, czyli na przykład szesnaście jeden, szesnaście zero, szesnaście piętnaście, szesnaście czternaście i tak dalej, i tak dalej. W piątek będziemy startować te mecze. No i te mecze, moi drodzy, będą w trybie B O jeden, czyli każdy w, w danym etapie tego turnieju będzie miał tylko jedną szansę, czyli jedną mapę. I po tych meczach, moi drodzy, B O jeden zakończymy. Zakończymy pierwszy etap i przejdziemy, moi drodzy, do kolejnego etapu. Chodź tutaj, byczku. Proszę bardzo, katana. Podejdziemy sobie. Leży kolega. Proszę bardzo, moi drodzy, wygraliśmy i teraz lecimy, lecimy, moi drodzy, po tą skrzyneczkę i wam dokończę tą opowieść o tym turnieju. No i elegancko, moi drodzy, mamy skrzyneczkę, jak już pewnie widzicie, nam tutaj e, zostało jeszcze sporo, ale wracając jeszcze do tego turnieju, to wydaje mi się, że e, w sobotę będą oczywiście, że w sobotę, moi drodzy, będą dwa mecze i to oczywiście już będą w systemie B O trzy i w niedzielę oczywiście będzie finał tego turnieju i nie będzie kałacha, było tak blisko, szkoda, szkoda, moi drodzy. A jeśli chcecie więcej takiego typu materiałów, gdzie będę coś opowiadał, no to, moi drodzy, tylko i wyłącznie wystarczy zostawić łapeczkę w górę i oglądać taki materiał do samego końca, aby oczywiście być w temacie. Jak widzicie, co poleciało, ja wam dziękuję bardzo serdecznie, że byliście, oglądaliście i do zobaczenia już na kwalifikacjach. Trzymajcie się, hejka!